Dzień doberek, witam na moim kanale Odyniec Senior z tej strony. Jestem w miejscowości Koniecpol. Tu jest Biedra, tu jest plaża. Czegoż tu więcej trzeba? Nic, tylko brać się za robotę. Jestem tutaj umówiony, także czekam do dziesiątej. Nawet pociągi jeżdżą tu. No fajnie. Zanim ruszę na podbój plaży, zrobię zakupki, bo tu Biedra jest. Bliziutko. Trzeba coś świeżego kupić, chlebka, bo brakuje. Braknie, znaczy się. Widzimy się w sklepie. To są moje zakupki.
Pięćdziesiąt sześć i trzydzieści
Ciekawe, ile zapłacę. Ociepliło się. Piasek będzie miękki, więc trzeba coś poszperać na plaży. Tu też wejdę potem. Spodziewam się, że coś za wcześnie jeszcze, że na, na większe y, y, monetki. Może tam coś, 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 coś zgubił, ale zobaczymy. Jak znajdę coś, to się włączę. Coś mam. Jest dziesięć groszy, panie, kurde. Nóweczka. Nowe są, bo już stare zebrali. Ładnie tu jest. Lecimy dalej. Chyba stare monetki też się zdarzają. Jeden grosz, ja cię kręcę. Łop. Przejdę się tutaj, jak ta zjeżdżalnia jest linowa. <laughs> Takie coś znalazłem. Co to jest? Jakaś zabawka w środku chyba, czy coś. To otwiera się chyba. Teraz nie otworzę. Może później zobaczymy, co to jest. Co tu mamy? Ja, złotóweczka, panie. Dobrze jest. Jest coś tu jeszcze? O, o.
Ale głęboko. Jak wykopię, to się włączę. Koniec. Jeszcze tutaj wejdę, pochodzę, zobaczymy. Może tu coś będzie. Nie spodziewam się, ale coś tam może kapnie. Ale grzeje słoneczko. Pięknie. Tu ktoś kopał, bo dziury są jak cholera. Nic nie znalazłem. Dobra, idę montować film i powoli się będę, bo dziesiąta niedługo. Mam spotkanie. Zobaczymy, co wyniknie z tego. Co to tutaj jest? Jakiś kłotek chyba. Nie, to raczej piesło. Piesio, piesio. Gumowy, gumowy. <laughs> Nic. Postawię go gdzieś, niech, niech mi szczeka. Czas kawusie zrobić. Kawusia to podstawa. Ciekawe, bo zapowiadali, że pogoda się popsuje. Dzisiaj jeszcze piękna jest. A zobaczymy, jaka będzie za dzień, za dwa. Może już będę miał ten akumulator, to się nie, nie będę tu jeździł, tylko pojadę od razu i zamontują mi go. Chyba że coś się innego wydarzy. Dodatkowe światełko mam. Trzy światełka takie kupiłem. Nad głową jak siedzę też mam. Jak się zaparzy, to się włącza. A tu mam takie światełko i mogę sobie włączyć. Mogę też sobie tak włączyć. Kawusia gotowa. Zaleję i napiję się trochę i już będzie dziesiąta. Także ma tu być przy yy, Biedronce gościu. Zobaczymy, jak to będzie.
Nie. Wiadomo, w prawo. I na koniec smacznego. Jest dziesiąta godzina. Jestem już na miejscu. Tu, gdzie mam goście przyjechać. On mnie poznał. Zobaczymy. O, tu jest Pepco, Pepco. Zajdziemy do tamtego Pepco. Niestety czterdzieści minut po czasie. Ktoś mnie w konia zrobił. Jednym słowem. Nie pierwszy raz zresztą. Zajdę, o, zajdę do Pepco. Opuszczam Koniecpol. Jadę do miejscowości Lelów. Tam jest taki zbiornik, coś, coś w ten deseń. Dostałem tam namiar, że tam można się przy samym yy, zalewie, zalew, no, ro, rozbić i bez problemu nocować. A mam trochę roboty jeszcze, także widzimy się pełno na miejscu. Jestem w Lelowie, Lelów. Jadąc zobaczyłem, że targ jest. Zajrzę tam, może kupię tutaj to, co chcę, a mianowicie yy, stoliczek. Zobaczymy. Turystyczny oczywiście.
To jest jedna para ten bilo.
Ale tu lud <clears throat> straganów. O, tu kobitki szaleją. Ciekawe, czy znajdę to, co chcę znaleźć. Ja tu mało co słyszę polskiego. Jakiś bułgarski czy coś. Sami Bułgarzy tu są. Kurde, gdzie ja jestem? Tego, co ja chciałem, nie mam. Same ciuchy, butów, jakieś torby i inne bielizny. I sami chyba Bułgarzy tu są. Ła.
Spadam, lecę dalej. Mam bliziutko już. Jestem już na miejscu. Zobaczcie, jak tu ślicznie ptaszki, a tam przy aucie rój pszczół. Tu można nocować. Ładny zbiorniczek. Idę jeszcze tam zobaczę. Nie no, fajnie tu jest zrobione. Kurde, ławeczek różnych tych. Nawet grilla można robić. Place zabaw, kurde. Plaży tutaj nie ma chyba raczej. No raczej nie. No chyba, że tu. Od razu do wody, bum. Tu jak to się wszystko zazieleni, to dopiero będzie szok. O, tam stoi bliziutko wszystko. Słyszycie? Pszczółki jak pracują? Ale ich tu jest. Opuszczam Lelków, jadę do miejscowości Żarki. Nie podoba mi się tutaj za dużo yy, młodzieży już zaczynają yy, pić i jest głośno. A to nie dla, nie dla mnie. Ładne widoczki mam. dwadzieścia kilometrów mam do, Żar-, do miejscowości Żarki. Jutro tam jest taki y, targ. Y, on jest podobno znany jak stodoły czy coś takiego. O, bardzo długo on już tam jest. Zobaczymy. Może tam kupię to, co chcę. No i góreczki się zaczynają. A słoneczko świeci. Lecimy dalej. Jestem w Żarkach, a to są te słynne stodoły. A tam jest targ. A ja tutaj stoję. Idę zobaczyć te stodoły. One są z lat trzydziestych, tylko one wcześniej były z drewna, ale spaliły się i zrobili je od nowa z jakiegoś kamienia, piaskowca, coś w ten deseń, czy coś takiego.
Podobno z fotografii widać, że tu handlują z tych stodół. Zobaczymy jutro. Dzisiaj już targu nie ma. Znaczy się nie było chyba w ogóle. Ja wiem, co to jest. To już o, producenci już stoją chyba na jutro, czekają. Tam jest ten targ, a tam widzę, ktoś jeszcze coś handluje. Według mapy tak by wychodzi, że to jest targ. A tu karczma. Nic dodać, nic ująć. Czekamy, czekamy. Montujemy i czekamy. Do jutra. Jest godzina szósta piętnaście. Jestem na targu. Tak jak wczoraj mówiłem. Tu rolnicy sprzedają wszystkie swoje smakołyki. O, o. W tych stodołach też handlują. <laughs> Zobaczcie. Ale tu będzie zwiedzania. A tu prosto od wystawek z Niemiec. Zimno jest. Trzeba iść się ogrzać. I za godzinkę przyjść, bo tutaj się dopiero rozkładają. Mam kilka rzeczy do kupienia, także na pewno to znajdę. Weszłem z powrotem do auta i wychodzę po godzinie. Już się prawie chyba wszyscy rozłożyli. No nie wszyscy. Zobaczymy. Teraz pochodzimy znowu. Widzicie te truskawki? One były w tych pojemniczkach. O, o, takie coś. Ale tego jest tutaj. Tu pół dnia, żeby to obejść. Już pewne rzeczy kupiłem. Zobaczymy. Oj, smachałem się. Muszę. Kupiłem coś, coś. Ale jeszcze się potem przejdę, bo nie wszyscy się rozłożyli, a tego co chciałem, to mało co kupiłem. Kupiłem na targu takie baterie i wsadziłem do tego zegarka, yy, co we Włoszech znalazłem. I zobaczcie, jeżeli to będzie widać, to sekundnik chodzi.
Chodzi, jest sprawny. Jeszcze zobaczę tamten drugi zegarek. Chodzę po targu i wydaję wszystkie polskie drob- drobne. <laughs> Trzeba się ich pozbywać. Ale ludu jest tu. Może jakiś miodzik. Kupiłem przecier taki u prywaciarza. Zobaczymy, coś jeszcze trzeba kupić. Opuszczam Żarki, jadę do nad zalew w Kluczycach. Mam dwadzieścia kilometrów. Jestem zmachany, jest godzina która? czternasta. No to i tam zostanę na noc, bo trzeba coś zjeść w końcu. Widzimy się później. Piękny sosnowy lasek. Hmm. Jeszcze mam dziesięć kilometrów do, do zalewu, także podziwiajmy przyrodę, bo niedługo jak zacznie się zielenić, to kamera nawet tego nie uchwyci. Ha! Piękna przyroda. Ładnie tutaj jest. Górki takie sobie. Nie jest źle. Raz pod górkę, raz z górki. Tu jest siedziba chyba niedaleko yy, tego sapera. Gdzieś jest jego kryjówka w lesie. A ja mam jeszcze osiem minut do celu. Jestem już nad zalewem. O, widzę, tu kampery nawet stoją. Tu jeden, tam dwa zdaje się. Tutaj jest jeden. Także nie będę sam tu.
A dzisiaj na obiadek będzie to coś. Żeberka duszone. Jak zwykle. Zabieramy się do roboty. To zabieramy się za obieranie ziemniaczków. Dawno nie jadłem. Ja dzisiaj na targu widziałem takie piękne te yy, żeberka. Nawet się nie zapytałem po ile, bo mówię, co przecież będę kupiła, jak ja mam. Może by były lepsze. Kupiłem przecier pomidorowy taki od takiej babci. Od dziadka jajka. <laughs> No. Będzie dobrze. Lecimy dalej. Piękna pogoda, tylko podobno ma się popsuć. Oby nie. Chociaż jestem zabezpieczony. Zimno mi nie grozi. Teraz bez grzania mam dwadzieścia jeden stopni, także spoko. To już jest gotowe. Resztę obiorę i lecimy dalej. No to zaczynamy. Kawałeczki do patelni. No. Ładnie się opiecze. I wrzucę wtedy warzywka. Za chwilę. Żeberka już ładnie się podsmażyły teraz. To były żeberka, to wlałem wody tutaj razem z ziemniaczkami, bo tam były przyprawy. Jakby ktoś chciał wiedzieć. Jeszcze tylko kroję cebulkę i będzie szamanko. No i jest gotowe. Teraz nakrywamy, zmniejszamy trochę. O, i niech się powoli dusi. Jeszcze dwie, trzy minutki i będzie zarąbiste żarcie. A tutaj mam czerwoną kapustę, którą uwielbiam. <laughs> Ja ją tak przy, przyprawię po swojemu i będzie ok. Tak jak do rolady. Gotowe! I robimy szamanko. Ogóreczek mamy.
O, ale pachnie. Komuś znowu smaka narobię. <laughs> I o to chodzi. No. Smacznego. Czas trochę pochodzić w takim obiadku. Zobaczymy, co tutaj za plaży, plażyczki są. O, parking się zapełnia. O, i po tamtej stronie też widzę. Coś kombinują. O, ktoś skarpety zgubił. Pewno skoczył do wody i zapomniał, jak wychodził. O, może by tak wejść do wody. Ładnie tu jest. Tam w lesie są takie skały. Kiedyś tam wchodziłem, pokazywałem wam to. Teraz nie będę wchodził. Nawet nie wiedziałem, że tutaj kolej jest. No cóż. Człowiek zapatrzony w wodę i w piasek, a nie dalej. Wolę takie, takie właśnie parkingi tego typu niż tamte. Jakoś nie wiem dlaczego. Beton to beton. A, jak ptaszki ładnie śpiewają. No, koncert. O, jest. Niedługo będzie non-stop taki koncert. Jeszcze trochę. Czas na podsumowanie tego odcinka. Jest poranek. Słońca nie ma. Zniknęło. Wczoraj dawało tak fajnie, że ojej. A dzisiaj chmury. Jestem w Kostkowicach nad zalewem. Jak się ten nazywa zalew? A raz wam powiem, bo już zapomniałem. Dzibice. Spałem tutaj, fajnie jest. Trochę ludzi jest w kamperach, kilka kamperów jest. No i parking tam, yy, bo ja stoję w takim krzacz, krzaczach, krzaczorach. Parking był wczoraj zawalony, bo i pogoda była ładna.
Co dalej? Kręcę się, tak jak już mówiłem, non-stop się kręcę. Odkąd przyjechałem z Włoch, to się kręcę, bo raz yy, Gazbank, yy, to też się, yy, to u kursjera robiłem. Potem do, yy, czekałem na yy, ten, na Webasto, tak samo się kręciłem w pobliżu. No i czekam, chyba jutro będzie yy, ten, yy, akumulatory będą i, i dlatego blisko yy, Dąbrowy Górniczej jestem, yy, tak żeby nie za daleko odjeżdżać. Kręcę się tak w sumie trochę bez celu, ale se trochę od-, odpoczywam, bo yy, tak trochę trzeba przed sezonem. O. Co dalej? No jak, jak już mówiłem, jak będą te akumulatory, yy, pojadę trochę dalej, bo będzie, yy, bo będę już nie będę musiał wracać yy, na Dąbrowę, na Odyńce. Pojadę w takie miejsce, co jeszcze pewnie nie byłem, ale też niedaleko, bo do piątego kwietnia, piątego kwietnia będę na tym, na, na zlocie. <clears throat> No chyba, że na zlocie Odyńców, no chyba, że coś się bardzo zmieni. A potem po zlocie zobaczymy, jak to wyjdzie z tym akumulatorami, bo Webasto i Gazbank działają idealnie, a akumulatory zobaczymy, jak się Odyńce z tym uporają i jak szybko. No a potem w, eks- w eksploatacji trzeba będzie to też sprawdzić. <clears throat> Po tych, no jak już mówiłem, pojadę do brata pewnie, ale będę jechał tydzień. Także yy, spoko. Mam taki z, yy, pomysł, żeby objechać kamperem Polskę naokoło. Zastanawiam się nad tym. Jak najbliżej granicy. Nie tam po leśnych yy, duktach, czy tam jak ścieżkach, tylko normalnie, jak najbliżej normalnymi drogami i tam się zatrzymywać w pewnych miejscowościach i, i tego. Ja już to kilka razy chciałem to zrobić, ale zawsze jakoś mi to nie, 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 nie dało się yy, zrobić, bo coś wypadało. Pomyślę nad tym, bo jakbym pomyślał i zaczął to robić, to bym właśnie to chyba bym zrobił od Podlasia. Od brata bym zaczął i, i na pewno na, tam bym skończył. Chyba że wcześniej zacznę i wcześniej skończę, ale chciałbym to się tak do maja, czer-, do maja, do maja, do, ale to przez miesiąc to raczej nie.
To, to musiało być trwać trochę dłużej, bo to, to jest... Y, musiałby to y, dziennie sto kilometrów robić, bo to jest spory kawałek. To będzie kilka tysięcy pewno kilometrów. Yy, gdzieś koło dwóch może nawet. To sto, sto dziennie to kurde to już dwadzieścia dni. A to tak się nie da. <laughs> Dobra. Dosyć tego marzenia. Zobaczymy, jak to wyjdzie. To by było na tyle. Dzięki za oglądanie tego odcinka. Zapraszam na następny. Kciuki do góry i wiadomo co. Lecimy dalej.